Zwrócę uwagę, episkopat to jest około stu pięćdziesięciu biskupów, którzy ubierają się w złote szaty i próbują sterować naszą moralnością i narzucać pewne rzeczy, które według episkopatu są czymś ważnym. A tam zupełnie na dole zwykli, normalni, poczciwi księża, którzy próbują spełniać swoją posługę zgodnie z tym, z czym wchodzili do kościoła. I takich księży należy bronić. Natomiast jeżeli mówimy o całej pandemii, to uważam, że niezrozumiałe w ogóle dla mnie jest traktowanie Kościoła w sposób inny niż inne instytucje. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego kościoły podczas pandemii, podczas lockdownów są otwierane, ponieważ to właśnie w kościołach, zresztą można było to śledzić w wielu artykułach prasowych czy w materiałach telewizyjnych, właśnie dochodziło do zakażeń między ludźmi i mówiąc też wprost, uważam, że te kościoły powinny być teraz zamknięte, bo ludzie nie potrzebują budynku, żeby, nie wiem, być ze sobą, zajmować się swoją duchowością, czy kontaktować się z Bogiem, jeżeli w Niego wierzą, tak? Mogą to przecież robić w różnych miejscach i nawet jeżeli ktoś wierzy w Jezusa, no to przecież wie, że Jezus nie wymaga tego, żeby szedł do świątyni i tam celebrował swoje wyznanie.